Dzień dobry, cześć wszystkim. Bardzo się cieszę, że mogę w końcu się z Wami przywitać. Wczoraj wróciłam z nadmorza, także nic nie nagrywałam, chociaż w zasadzie nagrałam dla Was film. Nagrałam dla Was film nad morzem, siedząc na plaży, o właśnie prowadzeniu tej działalności gospodarczej, tak jak chcieliście. Jednak po przesłuchaniu go w całości, no stwierdziłam, że nie da się, nie mogę go wrzucić, bo jest zbyt duży szum morza, <laughs> słuchajcie, i wiatru w mikrofon, także nagram go Wam jeszcze raz na spokojnie w domu. Yy, Może uda mi się dzisiaj, chociaż muszę zobaczyć, jak tam zamówienia, bo nie jestem w temacie. Jeszcze nie zaglądałam do komputera, bo na razie ogarniałam, wiecie, pranie i całą resztę, bo wczoraj przyjechałam, byłam tak zmęczona, że nie, nie byłam w stanie po, słuchajcie, całym dniu na plaży i potem powrocie w tych korkach, wiecie jak to jest. E, także musicie mi wybaczyć, ale już do Was wracam. E, oczywiście ja jestem Iza, to jest kanał Porachowane, tutaj prowadzę nasz budżet domowy metodą kopertową. E, w zasadzie jest to metoda zero, czyli e, każdy nasz zarobiony grosz dostaje swój cel, swój kierunek. E, witam się jeszcze raz bardzo serdecznie. E, tak jak mówiłam, dzisiaj e, nagrywamy, nie, nie mówiłam, to teraz opowiem. <laughs> Dzisiaj nagrywam podsumowanie poprzedniego tygodnia, który skończył się dla nas w piątek. To był ostatni nasz dzień zeszłego tygodnia budżetowania. Kolejny tydzień mamy teraz też do piątku, akurat kończy się miesiąc. Ja właśnie lubię sobie tak y, zaplanować, żeby mój miesiąc budżetowy miał cztery tygodnie. Czasem wychodzi pięć, ale nie wiem czemu ja lubię skracać do czterech, chyba dlatego, że lubię liczby parzyste. Jak ktoś ma natręctwa tak jak ja, to wie, o co chodzi. <laughs> No dobra, już, już nie przedłużając, to co tutaj widzicie, to oczywiście moje segregatory. Zaraz będziemy robić podsumowanie w moim planerze, bo na kartach statusów już sobie tam mniej więcej nakreśliłam co i jak. Mniej więcej wszystko mi się zgadza i z paragonami, i z tymi moimi notateczkami, więc się cieszę, bo niczego, nic mi nie umknęło. Część zakupów robiłam w tym tygodniu kartą, dlatego że mój mąż poprzednio wypłacił, znaczy podebrał trochę kasy z koperty, bo potrzebował gotówkę, a już nie zdążył wypłacić, mi się też nie chciało jechać. To nie były duże pieniądze, więc sobie po prostu pykałam kartą kilka transakcji w tym tygodniu. Ale mam trochę drobnych z reszty, które zakupów, których robiłam później, więc nie jest źle. Nie wiem, czy coś z tym dzisiaj zrobimy, zastanowię się. Udało mi się troszeczkę dorobić poza sklepem. Dorobiłam trzysta złotych do budżetu, także myślę, że też bardzo fajnie. No trochę wydałam kasy w związku z tym weekendowym wyjazdem nad morze, ale to też zaraz Wam wszystko powiem. Tutaj mam przygotowane pieniądze właśnie z tych dodatkowych moich zarobionych i one pójdą do tych cotygodniowych naszych wyzwań. I jeszcze postanowiłam, że wrzucę tam czterdzieści parę złotych do wyzwania pięćdziesiąt kopert, bo jednak są to dodatkowe pieniądze. Znaczy tak szczerze mówiąc, to jeszcze zarobiłam stówę na Vinted, bo udało mi się w końcu sprzedać, słuchajcie, się tak męczyłam, taki pasek do spodni, Boże, tak długo mi wisiał, ale w końcu się udało, ktoś z Węgier, słuchajcie, sobie zamówił, także się cieszę, że ma nowego właściciela, a ja odzyskałam dość sporą część pieniędzy, bo pasek był nowy, nieużywany, firmowy, także spoko. Bardzo, bardzo mnie to cieszy, bo nie lubię, jak coś takiego mi zalega w szafie. W zasadzie potem nawet nie wiadomo, co z tym zrobić, no bo co, wyrzucić szkoda, a komu ja to dam? Nie chcę tak, wiecie, też nikomu niczego narzucać absolutnie. Także bardzo, bardzo się cieszę. E, dlatego właśnie część, e, tylko że ta kasa, którą zarobiłam na Vinted, e, ją przeznaczyłam na zapłatę za zamówienie internetowe Sinsaya, bo zamówiłam Zosi jakieś kolarki, takie wiecie, jakieś klapki, bo ten wyjazd właśnie nasz nad morze zweryfikował wiele, <laughs> czego jeszcze nam brakuje na wakacje. Więc zamówiłam też jakieś klapeczki, wiecie, nie chcę za bardzo inwestować, kupować za drogich rzeczy na razie, bo ona rośnie w bardzo szybkim tempie, tak samo jej stopa. No a wiecie, klapki czy coś, no raczej chyba tego później nikomu nie dam, nie sprzedam, także zamówiłam jej właśnie jakieś klapeczki i co jeszcze zamówiłam? Jakieś tam t-shirty, no i tam stówa wyszła, więc, że tak powiem, zamieniłam jedno na drugie, więc jestem na zero, no ale z tego względu, że jednak coś tam było, to przeznaczę z tych pieniędzy y, trochę pieniędzy właśnie na y, moje pięćdziesiąt kopert, żeby się nie czuły takie porzucone. I jeszcze słuchajcie, mam te pięćdziesiąt złotych, które udało mi się zebrać w wyzwaniu z moim piesieczkiem, ale szczerze mówiąc nie wiem, gdzie je włożę. Nie wiem, czy zrobię to dzisiaj. Tak samo na wyzwanie mam przeznaczone sto pięćdziesiąt złotych i jeszcze mi zostaje sto pięćdziesiąt, też nie wiem, gdzie je włożę. Może po prostu na razie włożę je do jednej koperty w jedno miejsce, a później się zastanowię, bo prawdopodobnie one pójdą na fundusze celowe, tylko jeszcze nie wiem, które, muszę sobie przejrzeć, co tam mam najważniejszego w tym momencie do zapłaty. Popatrzeć też na moje sprawy takie, wiecie, firmowe, bo tam też mam, muszę sobie po prostu koszty roczne poodkładać, a że mam gotówkę, to chyba będę chciała z tego skorzystać, ale zobaczę, naprawdę jeszcze nie wiem, nie wiem. Na tą chwilę zróbmy sobie podsumowanie.
Bo już widziałam tak mniej więcej, że dość sporo wyszło tych pieniędzy, szczególnie na jedzenie, ale to za chwilę. Wyciągnę sobie moją tabelę. No, gdzie jesteś? A tu jesteś, dobra. Okej, jak wy tu widzicie, Boże, ja mam nową szybę na telefonie i ona jest taka, że z boku nic nie widać, wiecie, jakby ktoś chciał coś przeczytać w moim telefonie, teraz ja też nie mogę sama zobaczyć. Dobra, bo ja nagrywam wszystko telefonem, jeszcze się nie dorobiłam kamerki. Chociaż może kiedyś zobaczymy, kto to wie. Ja sobie to podłożę. To jest w ogóle mój nowy projekt, zaraz Wam też pokażę, co ja tu nawymyślałam. Okej, no to jedziemy. Cicho. Jedzenie siedemset pięćdziesiąt trzy osiemdziesiąt. I tutaj y, jest też, są zakupy, które robiłam na ten wyjazd. Y, Same zakupy na wyjazd nie były dość duże, bo tam chyba było sto pięćdziesiąt złotych. I kupiłam, słuchajcie, to w tych zakupach było picie, były przekąski. W tym domku, w którym byłyśmy, w ogóle była kuchnia, taki aneks kuchenny, tam była lodówka, kuchenka, wszystkie możliwe naczynia, słuchajcie, patelnie, przybory i tak dalej. I ja wiedziałam, że to tam będzie, bo sobie to sprawdziłam. I przed wyjazdem zrobiłam, słuchajcie, nagotowałam garnek sosu do spaghetti, ugotowałam też już makaron, więc miałyśmy obiad tak naprawdę na mm, dwa dni. Jeszcze w zasadzie zostało, bo wczoraj jeszcze u mamy y, mój tata jadł, bo byłyśmy na tym wypadzie właśnie z moją mamą i z Zosią. Zrobiłyśmy sobie taki babski wypad z okazji Dnia Kobiet, Dnia Kobiet, Dnia Mamy, <laughs> Dnia Kobiet. No i tak na spółę wszystko z mamą sobie ogarnęłyśmy. W zasadzie mama dała taką propozycję już zanim zabukowałyśmy, że to ona zasponsoruje, no bo to ona wymyśliła, ale oczywiście ja tam chciałam się dorzucić, bo tak nie lubię za bardzo jeszcze obciążać moją mamę takimi wydatkami. Także wszystkim się ładnie podzieliłyśmy, myślę, że wyszło spoko. Ja zapłaciłam też za paliwo, za część wynajmu domku, yy, zrobiłam to jedzenie, także naprawdę fajnie. Jeszcze ugotowałam, ugotowałam, upiekłam chlebek bananowy taki większy, bo mi się banany kończyły, już były oczywiście czarne. Yy, Także słuchajcie, jedzenia miałyśmy w bród, ale też jeśli byśmy nie miały, to nie było źle, bo tam była taka restauracja i bar, można było sobie cały dzień tam coś zamawiać i jeść, także spoko.
Bardzo udany wypad, polecam. A jakby ktoś y, chciał wiedzieć gdzie, to nazywa się miejscowość Skowronki. To jest między Kątami Rybackimi a mm, Krynicą Morską. E, ośrodek nazywa się Domki Skowronki. On jest odrestaurowany na nowo, bo kiedyś to był taki, wiecie, komunistyczny trochę. Ja tam za dzieciaka jeździłam, ale teraz jest naprawdę bardzo fajnie, przyjemnie. E, wchodzicie na plażę, plaża jest pusta, także polecam bardzo serdecznie i naprawdę nie jest drogo, więc nawet jak chcecie przyjechać z południa Polski, to Wam gwarantuję, że nie będziecie żałować. Tylko że to macie, wiecie, ośrodek i plażę, nie? Tam nie ma jakiegoś miasta czy czegoś, w sensie takich rozrywek miastowych, to musicie sobie na przykład, ale można oczywiście podjechać samochodem na przykład do Krynicy albo do Stegny, tam sobie można też coś popatrzeć, fajnie jest. Także bardzo serdecznie polecam to miejsce. E, tankowania nie było, jeszcze mam paliwo, mi zostało. Na zdrowie na razie też nie było wydatków, ale przygotowuję się w tym tygodniu. Przygotowuję, przygotowuję, przygotowuję. Na drogerię było dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt pięć i tutaj były kapsułki do prania, płyn do płukania. Kupiłam sobie tusz do rzęs, kolejny do spróbowania, nawet nie jest zły, jakiś z Evelina. Także testuję dalej. Moda. Na modę pięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt sześć. To jest jeszcze bez tej paczki, bo ta paczka była w tym tygodniu. E, prezenty. Nie, co ja tu napisałam? To była mania, nie moda. Ach, bo ja mam tu zdrowie, a jadę tymi kategoriami, widzicie? Źle. Poczekajcie, wezmę sobie korektor. Jak go znajdę oczywiście. O Jezu, teraz tu jest wszystko zakłócone. Mam. Ciekawe, czy działa. Czyli to muszę... No i za nie w tą stronę. Ha! Cudownie. Patrzcie, jaki słodki. Łapeczka kotka. <laughs> Dobra, czyli to była drogeria. dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt pięć. Teraz Maniek był pięćdziesiąt jeden. Mój tata został właśnie z moim kotkiem. Przyjeżdżał go karmić, z nim posiedzieć. Mój kot jest bardzo stary, w sensie ma dwanaście lat i tak za bardzo ym, no nie lubi zmieniać miejsca przebywania. Chyba żaden kot nie lubi. Na prezenty nic, bo no i dlatego nie wzięłam jej tam. Zresztą tam były tylko te domki, było też dużo piesków, ona by się tam strasznie denerwowała, więc już chciałam jej tego, wiecie, oszczędzić. Rozrywka. No i tutaj właśnie ujęłam sobie wynajem tego domku. Ja zapłaciłam dwieście złotych.
A moja mama dopłaciła trzysta i dwie doby kosztowały nas właśnie pięćset złotych, w tym jest parking. Można sobie jeszcze tam mm, wynająć rowery, poje-, pojeździć po lesie, leżaki, no po prostu cuda na kiju, co tam macie ochotę. Nieplanowane nic. W tych kopertach nie ma już nic. Dobra, także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten segregator. No i już sobie tak patrzyłam, że w kopertach zostały takie ostatki. Nie wiem, czy coś uda mi się z tego zaoszczędzić, mam nadzieję. No w jedzeniu jest dwieście siedemdziesiąt złotych. Myślę, że to wydam do, do piątku, bo jeszcze będzie ten długi weekend. To też wiecie, czy coś na obiad. Mm, paliwo mam sto pięćdziesiąt i tu właśnie mam bardzo dużo szansę, że nie wydam. No zdrowie czterdzieści złotych, drogeria jest pięćdziesiąt, Mania już nie ma nic, w modzie już nie ma nic, w prezentach też nie, rozrywka też nie, no i nieplanowane stówka, także za dużo tych pieniędzy tutaj nie zostaje. Ale jak się nie uda tego zaoszczędzić, to trudno, będę próbować oczywiście w kolejnym miesiącu jak najwięcej. Widziałam Wasze podsumowania, już niektórzy sobie zrobili. siedemset pięćdziesiąt trzy. Fajne dziewczyny nagrywają wyzwania oszczędnościowe, jak robią, też mi się to mega, mega podoba. Cieszę się, że ta polska społeczność rośnie na YouTubie. Bardzo, bardzo się cieszę. tysiąc dwieście dziewięć siedemdziesiąt jeden. Też dużo, kurczę. No ale czasem trzeba. No i tak się to yy, przedstawia. <laughs> Patrzę, siłownia. Na siłowni już nie pamiętam, kiedy byłam. Słuchajcie, bo w zeszłym tygodniu ćwiczyłam i sobie popsułam kolano. No i to właśnie jest to. Chyba pójdę dzisiaj. Wypadałoby, ale jest taki upał, umrę tam. Ale pójdę, bo muszę spalić wszystkie kalorie z weekendu. Chociaż chodziłyśmy też dużo, słuchajcie, po trzynaście tysięcy kroków. Wzdłuż plaży sobie szłyśmy. No wspaniale, naprawdę. Jestem wypoczęta i zabieram <laughs> się zaraz do pracy. Dobra, to podsumowanie mam zrobione. Nie będę tu już więcej na ten temat się rozwodzić, bo nie ma nad czym. Zobaczymy, jak nam wyjdzie następny tydzień. A tutaj, jak chcecie, mogę Wam pokazać. Zrobiłam nowy projekt planu budżetu. Jeszcze nie ma go w sklepie, bo nie zdążyłam. I chyba będę na nim pracować w, w czerwcu. On różni się od tego tym, że ma takie dodatkowe rubryki typu priorytety w tym miesiącu, lista rzeczy do zrobienia, do wpisania ważne daty oraz niedatowany kalendarz do uzupełnienia. Na przykład można sobie wpisać daty rachunków, kiedy jakie nam wchodzą, albo jak ktoś ma więcej wynagrodzeń niż jedno w różnych terminach też można sobie ładnie powypisywać, wszystko poplanować. Oczywiście dochód, planowane oszczędności, jeśli ktoś planuje opłaty miesięczne, no i wydatki zmienne, kredyty. I jeszcze zrobiłam taką tabelę ukończonych wyzwań w danym miesiącu. Być może y, fajnie by było sobie to też monitorować. Roczne, fundusze celowe, personalne i inne. No i teraz mamy tutaj takie tabele właśnie do zapisywania różnych wydatków. Takie ala statusy finansowe w jednym. I zrobiłam też tabelę do podsumowania, tak jak w tym planerze. I tak wygląda cały miesiąc. I on jest taki fajny, y, drukowany na takim sztywnym papierze. To jest chyba dwieście pięćdziesiąt, on jest taki satynowy. Naprawdę spoko. I to będzie planer półroczny. I tak on będzie właśnie wyglądał. To jest planer na pół roku. Jest dość gruby, dlatego na pół roku. Ale oczywiście, jeśli ktoś tam będzie chciał, to na rok też mogę zrobić. I on będzie właśnie na takich ringach. Półroczny będzie na takich przezroczystych, a roczny musi mieć większy, więc będą kolorowe. Taka mała autopromocja. Ale być może właśnie ktoś z Was szuka takiego y, planera. To jak najbardziej polecanko. Dobra, teraz tak, segregator z wyzwaniami poproszę, proszę. Dobra, tutaj pieska już wyjęłam. No i z racji tego, że mamy kolejny tydzień do przodu, bo dzisiaj jest poniedziałek, tak, dzisiaj jest poniedziałek, to ja bym chciała z tych pieniędzy uzupełnić jak najwięcej wyzwań, żeby to po prostu dalej szło i się e, ruszało do przodu. E, nie chcę na razie z tych wyzwań rezygnować, ani nic wyciągać. Taki jest mój plan. Zobaczymy, jak to się uda, bo oczywiście życie pisze własne scenariusze, więc też uzupełnię już to wyzwanie piętnaście trzydzieści, mimo że mamy dzisiaj dopiero dwudziestego siódmego. Ale ja już sobie wrzucę za maj te trzydzieści złotych. Dobra. Mam nową podkładkę, słuchajcie, zainwestowałam. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. dwudziesty siódmy plus trzydzieści. I słuchajcie, już dziewięćdziesiąt złotych się pozbierało tutaj. Okej. Dobra. Odłożymy. I jadzimy dalej. pięćdziesiąt dwa tygodnie, standardowo. Upsi. Kolejny tydzień, kolejna dycha wpada.
O Boże, Temu mnie tu atakuje, bo moje dziecko sobie pozamawiało na Dzień Dziecka różne bajery i gadżety. Muszę odebrać paczkę. dwudziesty siódmy plus dziesięć. Wychodzi na to, że mamy dwudziesty drugi tydzień roku, czyli dwieście dwadzieścia złotych w kopercie. I tutaj pójdzie dwadzieścia złotych. Ale skrzypi. Może jakiś taki ładniejszy. I statusik. Raz, dwa, czterysta czterdzieści. Wszystko się zgadza. Jeszcze sobie na koniec e, miesiąca porównam, e, ile mam właśnie w kopertach, w wyzwaniach, tak jak poprzednio liczyłam. Zobaczymy, ile w tym miesiącu udało mi się wrzucić do wyzwań. I to są, słuchajcie, pieniądze i z tych dodatkowych zarobionych, i z kosztów zmiennych. Tu idzie piąteczka i maj mamy z głowy. W czerwcu będziemy odkładać po sześć złotych. dwudziesty siódmy. Mamy już sześćdziesiąt. Niby nic, słuchajcie, tu po złotówce, po dwa i trzy. A sześć dyszek się uzbierało. Też fajne to wyzwanie. Fajne dla kogoś, kto budżetuje też na małych kwotach, bo to nie jest aż tak dużo, żeby wrzucić co tydzień sobie coś małego. Piątki w piątki za trzydziestego pierwszego też już odłożę i mamy maj z głowy. Już mamy ostatni tydzień, to nie ma co tam przedłużać cierpienia. Tak samo jutro mamy wtorek, dwudziesty ósmy, czyli dwadzieścia osiem. A na koniec miesiąca, jak coś zostanie, to będziemy sobie grać w gry budżetowe. Plus dwadzieścia osiem, czyli trzysta pięćdziesiąt osiem. Nice.
Muszę znowu zrobić jakąś, jakiś cash condensing, bo tutaj normalnie mi te pękają w szwach koperty. Tu mamy maj zrobiony do końca, więc tutaj dzisiaj nic nie wpada. No dobrze. Kolejna sprawa to jest moje wyzwanie stu kopert. Też chcę jak najszybciej uzupełnić. I dyszka poleci dzisiaj do kolejnej koperty. Powiem Wam, że to jest chyba najlepiej sprzedające się wyzwanie w moim sklepie. Mega się cieszę, bo jest naprawdę super. I załadujemy sobie kopertę numer sześć. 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 Nie było, bo ktoś mi tu zaraz będzie poprawiał. Umiem mówić po polsku, umiem. Plus dziesięć, czyli sześć dyszek. To sobie na razie zostawię, żeby wyschło, odłożę na boczek. I moi drodzy, pięćdziesiąt kopert i to już będzie ostatnia sprawa. Tylko sobie sięgnę spinacze, bo oczywiście zapomniałam. Dobrze, że tak wszystko pod ręką jest w miarę. Yy, czyli robię dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. Tak sobie przygotowałam drobniaczki. Yy, zaraz sobie tu poszukamy. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Właśnie muszę też nagrać Wam ten filmik o tej działalności w Polsce i jeszcze będę dla moich wspierających nagrywać już na pewno w tym tygodniu koperty. Koperty na tysiąc sposobów, jak zrobić. Jest dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. Także jak macie ochotę taki film obejrzeć i poznać wszystkie moje triki, których się nauczyłam przez ten czas, kiedy prowadzę sklep, to zapraszam do wspierania kanału. No dobra, mm, potrzebuję moje piseczki i mamy kopertę numer dwadzieścia jeden I dwadzieścia dwa. Słuchajcie, już mamy więcej niż mniej. Same dwudziestki, trzydziestki. Największe już mamy załadowane, bardzo się cieszę. Jeszcze się mieszczą w pojemniczku. Zobaczymy, jak będzie dalej. No i tak jak mówiłam, pozostaje mi to sto pięćdziesiąt złotych z mojej dodatkowej pracy. I jeszcze mam tutaj pięć dyszek z tego wyzwania, ale muszę się naprawdę zastanowić, gdzie to wrzucić, także myślę, że pokażę Wam w następnym filmie dotyczącym właśnie podsumowania chyba już miesiąca maja. I tak samo te drobniaczki pozostawię jeszcze na gry budżetowe. No i co? I z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Wchodzę w kolejny tydzień. Byłam już dzisiaj w Dino na mini zakupach, ale mam już obiad na dziś, może na jutro też będzie. Także jestem dobrej myśli. I Wam również <laughs> życzę owocnego oszczędzania w tym tygodniu. Nie wiem, czy macie jakieś plany na długi weekend, może urlopujecie. Ja tym razem zostaję w domeczku. Będę sobie chillować w ogródku, kosić trawę i te sprawy. <laughs> Także nie będę się na pewno nudzić. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam oczywiście do obejrzenia kolejnego filmu na kanale. Przesyłam buziaki, pa pa!